Na PiS, no.
Tą, co teraz zarządza miastem, na tą panią.
Panią Weber.
O, nie.
To dobrze czy źle?
Nie, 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 nie.
Tak, wybieramy się, chcemy zmienić to Zabrze. Na lepsze na pewno. Powiem szczerze, no mam swojego kandydata, aczkolwiek czy na niego zagłosuję jeszcze, nie wiem.
Chyba ta, co teraz jest.
Tak? Pa, pani małżonka?
Też chyba.
Rafała Komosa.
Okej.
Kobos.
Jeszcze nie wiem. Powiem szczerze, że jeszcze nie wiem. Mam dwóch kandydatów, ale jeszcze nie wiem.
Jestem zdania, że trzeba iść głosować, bo potem mamy pretensje, tylko nie wiem do kogo, bo skoro nie byliśmy głosować, no to nie możemy dyskutować na temat, czy nam się Zabrze podoba, czy nam się nie podoba i władza, prawda?
Okej.
Także jestem zdania, że trzeba iść głosować, to jest nasz obowiązek, my głosujemy od lat. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby to był menadżer.
Nikt nie chce powiedzieć.
Ekonomista, menadżer, który, który potrafi Zabrzem zarządzać, a w tej chwili pani Weber zarządza i po,
To w tej chwili- Która jest, po wykształceniu ekonomicznym, tak?
Ekonomicznym, tak, ale no, trudno powiedzieć, my nie mówimy, na kogo głosujemy.
Także, no, Mamy dwa, dwóch, kandydatów.
Dwóch kandydatów i na razie rozstrzygamy.
Także
Ja na tego młodego.
Tak samo.
Chciałabym przejrzeć kandydatów i myślę, że wtedy zagłosuję.
No, ja na pewno pójdę. Ale mam swojego kandydata, także...
A ja na-
Szczerze, tyle tych ulotek czytałam, nie wiem na razie.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy pójdę, bo nie mam nawet na kogo głosować, nawet nie mam zamiaru, nawet nie. Nie, no bo w ogóle nawet nie mam pojęcia na kogo.
Wybiorę się na pewno. Jeszcze nie wiem, na kogo będę głosował. Znaczy mam dwóch kandydatów, ale to zobaczymy.
Wybieram się. No oczywiście na panią Ewę Weber. Jedyna kandydatka właściwa.
No właśnie, my nie mamy takiego kandydata, wie pan.
Nie ma takiego. Nie.
Yy, bo tak powiem panu szczerze, nie interesuje mnie to, bo wszyscy są po jednych pieniądzach, nie?
Ja tak samo jak kolega. Wszyscy po jednych pieniądzach.
Na razie nie będę zdradzać.
O, na pewno każde wybory się wybieram. To w ostatnim momencie będę decydował.
Rzut monetą.
O!
Pan Borówka.
Chyba na PiS. Chyba na PiS.
Na pana Borówkę.
Tak, na pana Borówkę.
Na panią Weberową na pewno, zdecydowanie.